Hej, hej! Dzisiaj przeglądamy dwie nowe kolekcje od jednego z moich ulubionych twórców modów, Sentate. Jedna kolekcja zawiera dwadzieścia jeden nowych obiektów i tam znajdziemy głównie e, bieliznę, a druga kolekcja to taka bardziej ubraniowa paczka z mm, ośmioma nowymi elementami. Ta druga jest trochę mniejsza, dlatego postanowiłam, że pokażę Wam obie naraz i bierzemy się za przeglądanie. Rzeczy są kosmicznie, kosmicznie fajne. Strasznie mi się podobają. Zaczniemy sobie od górnej części garderoby. Mamy przepiękny sweter. W ogóle ten pas jest osobno też w akcesoriach, więc e, można zmieniać kolor tego paska, co jest też świetne. W ogóle teksturka, teksturka, jak pięknie. Wszystko oczywiście maxis match, więc pobierając te dwie nowe kolekcje macie dwadzieścia dziewięć nowych obiektów w grze. Ui, i są takie, o właśnie, wzorzyste. Bardzo, bardzo lubię. W ogóle Sentate uważam, że tworzy jedne z najlepszych modyfikacji, jeszcze szczególnie jeśli szukacie czegoś maxis match, no to zawsze tutaj e, możecie na niego lub na nią liczyć, bo nigdy w sumie nie wiem, czy to jest kobieta, czy to jest e, mężczyzna, ale piękne, ale piękne. Ojej, no dobra, uwielbiam. I lecimy dalej. Sweterek wciągnięty w spodnie. Spodnie też są tutaj całkiem fajne, te mi się bardzo podobają, ale też są takie podziurawione dżinsy, to Wam za chwilę pokażę. Jej, jakie cudo! Piękny jest ten sweter i bardzo mi się podoba, że jest tak wpuszczony w dżinsy. Ojoj, ja kocham pasy, więc to jest idealne. O tak, dobra, lecimy dalej. To jest bluzka chyba z tej drugiej kolekcji, z tego co mi się e, kojarzy. Tam jest głównie bielizna, ale mm, ubraniowe takie rzeczy dwie chyba też są, bo ta bluzka i ta bluzka e, krótsza jest właśnie z tej drugiej kolekcji. O, u, to jest takie trochę bardziej piżamowe, ale w sumie na upartego, jakbyście chcieli to założyć na jakiś mm, strój oficjalny, to myślę, że też by się nikt nie przyczepił. Uuu, a tutaj trochę widać, trochę dużo widać, no ale no w sumie nie tak dużo. E, taki bardziej odważny topik. Fajne jest to, że ma tutaj też wzorki i jakieś, e, jakieś nadruki, chociaż ja bym wolała, żeby był nieco, nieco dłuższy, ale i tak mi się podoba. No i nowa bielizna, bardzo, bardzo ładny staniczek. Ja uwielbiam bieliznę też od Sentate. To już jest chyba któraś kolekcja, którą Wam od niego pokazuję e, z bielizną. No i jeszcze gorset, ale żeby pokazać Wam gorset, to pewnie powinnam zdjąć jej spodnie dokładnie. On się wtedy tak pięknie, pięknie prezentuje. No i lecimy do dolnej części garderoby. Jak już zaczęłam, jak już skończyłam na bieliźnie, to w sumie polecimy dalej z tą bielizną, żeby właśnie dokończyć. Jej, piękny, to jest pas do pończoch, bo pończochy też tutaj nam doszły, więc, e, więc fajnie i bardzo mi się podoba ta koronka, zawsze jest taka delikatna, bardzo ładna, nie jest taka mocna. Mm, te jejowskie koronki często wydają mi się bardzo takie e, toporne, nie wiem jak to inaczej nazwać, w sensie mało subtelne, a ta od Sentate koronka mi się zawsze bardzo, bardzo podoba. I jeszcze mamy takie gacioszki z e, wyższym tutaj chyba stanem, tak? No po prostu mocniej mm, podciągnięte w górę i to też mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Zwykłe, świetne. Można spokojnie używać jako nawet też e, gadki do piżamy. I przejdziemy do spodni, tylko zanim w sumie przejdziemy do spodni, to jej damy może coś ciekawszego, czyli na przykład ten sweterek w kolorze niebieskim. Oj, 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 ale on nam tutaj trochę te spodnie zakrywa, więc weźmiemy sobie tę piękną bluzeczkę, którą mieliśmy wcześniej, no i lecimy ze spodniami. Te spodnie są bardziej eleganckie, chociaż w sumie one właśnie najbardziej by pasowały z tą bluzką. No właśnie, to jest komplet. Ja mówiłam, że to jest takie bardziej piżamowe, ale to jest fajny komplecik, słuchajcie. No zobaczcie, jak to się będzie pięknie prezentować razem. Wow, jakie cudo! No dobra, na upartego może być i piżamą, albo może być takim bardziej eleganckim kostiumem. Dajcie znać, czym to jest dla Was i na co Wam to wygląda bardziej. Czy używacie, czy używalibyście tego bardziej jako piżamę, czy może bardziej jako elegancki kostium? Jestem mega ciekawa. Kolejne spodnie mega, mega mi się podobają, tylko zmienimy sobie już teraz bluzeczkę na te różowe kwiatuski, e, biały kwiatusek na różowym tle. Tak, e, brawo kolorki. <laughs> Dobra, lecimy, bo już mnie tutaj dzisiaj jakieś lekkie A D H D łapie, ale te spodnie są piękne, podziurawione. Ogólnie mam od jakiegoś czasu e, straszną fazę na mody i pobieram te mody jak szalona. Mam już no sporo większy folder niż miałam kilka miesięcy temu. E, te spodnie boskie wiem, że będę nadużywać. No i te spodnie, które widzieliście na początku, które też mi się bardzo, bardzo podobają. Takie mocno sportowe, ale te suwaczki nadają im drapieżny wygląd, więc też wiem, że będę korzystać. Też, tak aż nas się, nam się tutaj nasza Enola zaśmiała. No i dobra, co lecimy dalej? Co lecimy dalej? Z czym lecimy dalej? Z strojami na całe ciało, bo tutaj też trochę mamy. Mamy piękną kieckę, taką sweterkową, mega, mega, w ogóle jest cudownie wykonana. No to jest to, co Wam mówiłam, że wykonanie obiektów od Sentate, wow, zawsze wow, dopracowany, jej, jakie cudo, jakie cudo, ojejku, ja bym sama taką kieckę chciała, to jest przecież piękne, sweterkowe, cudowne, o, dobra, uwielbiam. I mamy sukienkę, która jest taka, hmm, no powiem Wam, że kusząca, gorsetowata taka w ogóle z tym wiązaniem. Strasznie, strasznie mi się podoba, także na jakąś fajną imprezę myślę, że rewelacja. Można sobie do tego też dołożyć pończochy, także fajny, fajny komplet. I kolejna rzecz to jest już raczej gorset. Tego chyba jako sukienkę traktować nie możemy, bo to jest znacznie krótsze, dużo, dużo krótsze, ale jako na przykład strój do spania taki bardziej romantyczny już jak najbardziej. No i jeszcze mamy coś takiego, majciochy i gorset w jednym, też fajnie to wygląda, też takie bardziej romantyczne, tak to nazwę. Zostawię Ci, moja droga, co ja Ci zostawię? Może to Ci na razie zostawię tylko w takim, hmm, w takim, o, w takim kolorku. I lecimy teraz do e, dodatków. Pokażę Wam pończochy, tylko zdejmę jej jeszcze butki. O, i teraz będę Wam mogła idealnie pokazać te e, pończochy. Mamy pończochy lekko podarte, oczywiście w różnych kolorkach, także na pewno coś sobie tutaj dopasujecie. Mamy też skarpety, które są E, Takie nierównej długości, w sensie ta jest niżej, ta jest wyżej podciągnięta, to mi się strasznie, strasznie podoba i są też wzorki na nich, więc mega, mega fajnie. O, to jest super, jedna inna i druga inna. I dalej mamy kolejne pończochy, chyba nieco wyższe niż te, tak, zdecydowanie wyższe w sumie, ale one się też będą lepiej układać z tym, nie z tym, z tym gorsetem. O właśnie, z tym się układają znacznie lepiej. E, I sprawdzimy sobie jeszcze, jak wyglądają kolorki. A, ja Wam zapomniałam powiedzieć, że dostaliśmy też coś dla panów, ale dla panów dostaliśmy zaledwie dwa nowe obiekty, więc e, szału nie ma, no ale i tak Wam za chwilę pokażę i podobają mi się całkiem te obiekty. I te są niepodarte, a te są podarte. I co ja bym Ci tutaj chciała zostawić? A, no i mam, słuchajcie, w, akces- w, ak- w akcesoriach, ja się wysłowić dzisiaj nie mogę. Mamy też staniczek w akcesoriach, tylko z czym ja bym Wam go mogła pokazać? O, z tą bluzką. Właśnie widać, że jeżeli e, będziecie mieć jakąś bluzkę z większym wycięciem, to możecie sobie e, wtedy skorzystać z tego stanika, który jest w akcesoriach. Mega, mega fajna sprawa. Brakowało mi, nie miałam chyba nawet takiego stanika w akcesoriach, więc też na pewno będę z tego e, korzystać. I lecimy do butów, tylko wróćmy Ci jakąś fajną kieckę. Zostawimy Ci to tak, zostawimy Ci to tak i damy Ci teraz jakieś ładne buty. Może Ci w sumie zdejmę za chwilę pończochy, bo to są takie buty wiązane też, ale zaczniemy sobie od tych butów. E, kozaczki na obcasie, też tutaj przewiązane e, sznurówkami, mega fajnie. Fajne są te kilkukolorowe wersje, te na, te na przykład żółte sznurówki i czarne, e, czarne buciki. Tutaj mamy czerwone z czarnymi, te gładkie też mi się podobają. No i zdejmiemy Ci teraz, kochana, akcesoria i polecimy z tymi butami. Wow! To jest odjazdowe! No to mi się strasznie, strasznie podoba, naprawdę. Te buty, te buty robią robotę po prostu. Wystarczy do tego jakaś krótka, prosta na górę sukienka i te buty robią Wam naprawdę całą robotę. Są piękne. I mamy jeszcze jedne takie buty, tylko czym one się różnią? A, dobra, te nie mają tych wstążeczek, bo to są jeszcze wstążeczki takie cute, a te są po prostu mm, zwykłe takie wiązane, bez żadnych wstążeczek, udziwnień. No i mamy też tutaj e, jako buty mm, skarpetki. Gdybyście chcieli po prostu używać skarpetek jako e, buty, to wtedy też możecie je sobie mm, tutaj założyć. I to są te same skarpety, które już Wam wcześniej pokazywałam, z tymi samymi wzorkami. Ach, no i jeszcze miałam Wam pokazać, jak pięknie można wymieniać sobie ten pasek na sukience i również na tej bluzce sweterkowej, więc naprawdę super sprawa. Ja lubię, jak są takie drobne etale, etale, tak, detale, <laughs> które możemy sobie jeszcze dodatkowo modyfikować. Tak samo będziecie go mogli wymieniać na tym e, sweterku. I lecimy teraz do panów, bo chyba dla kobitek pokazałam Wam już wszystko.
I panowie dostali dwa nowe obiekty. To jest z tej kolekcji chyba, z tego co pamiętam, z bielizną. Tak, dziwne, że akurat dresy w kolekcji z bielizną, ale nie narzekam, bo mi się akurat ta bluza bardzo podoba, szczególnie ta niby wielokolorowa, bo one mają tutaj pododawane takie różne naklejki. Tutaj są wisienki, banan, serduszko, tutaj nie ma akurat nic, ale jest taki adidaskowy pas, <laughs> paski takie adidaskowe i ta szara też jest całkiem spoko, a te są gładkie i fajne jest też to, że są rozsunięte. I na dół mamy, kochani moi, coś, co <laughs> no ja powiem Wam, że podobają mi się te spodnie, ale uważam, że niestety tutaj pewne rejony zostały mocno przesadzone i trochę mi to daje w oczy, w sensie zbyt duży jest ten męski sprzęt. E, wolałabym, żeby było to trochę bardziej, trochę mniej wypukłe, o tak to nazwę. E, ale tak poza tym to, to, to są naprawdę fajnie zrobione, to są jeszcze ściągacze, sznureczki, więc na pewno będę korzystać. Jedyne, co mi przeszkadza, to tutaj ta rozmiar mi przeszkadza, tak, rozmiar mi tutaj przeszkadza, więc mm, ogólnie to myślę, że paczka i tak bardzo, bardzo udana, właściwie dwie paczuszki. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy będziecie pobierać. Zapraszam Was również do zostawienia łapeczki w górę, będzie mi bardzo miło, to zawsze bardzo motywuje, oraz do zostawienia subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Dzięki za oglądanie, no i cześć!